Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku o zdrowiu kobiet bez tabu. Dziś chciałbym powiedzieć kilka słów na temat badań profilaktycznych. Badań profilaktycznych w kierunku chorób nowotworowych. W ostatnich miesiącach z przerażeniem wszyscy czytaliśmy doniesienia prasowe o wzroście liczby zgonów w Polsce. Oczywiście nie wszystkie z tych zgonów są związane z infekcją wirusem COVID. Są to też zgony związane z chorobami układu krążenia, z utrudnionym dostępem do diagnostyki nowotworowej. I tak naprawdę te zgony związane z utrudnionym dostępem do profilaktyki chorób nowotworowych będą dopiero rosnąć, dlatego że jeżeli mamy w ciągu ostatniego roku utrudniony dostęp do badań profilaktycznych, badań, które wykrywają nowotwory we wczesnym stadium, takim stadium, kiedy możemy skutecznie interweniować i skutecznie leczyć naszych pacjentów, a jeżeli te nowotwory będą wykryte później, będą wykryte w stadium bardziej zaawansowanym, to niestety rokowanie będzie gorsze i będziemy mieli wzrost śmiertelności z powodu chorób, którym moglibyśmy zapobiec, moglibyśmy je wcześniej wykryć, gdybyśmy te badania prowadzili cały czas na bieżąco, bez ograniczeń. Po zamknięciu poradni specjalistycznych na początku ubiegłego roku praktycznie wszystkie poradnie już działają na bieżąco, można się rejestrować. Oczywiście wiadomo, że z racji tego, że musimy zachować obostrzenia dotyczące czasu trwania wizyty, dezynfekcji gabinetów, ilości pacjentów w poczekalni, czas oczekiwania się wydłuża. Ale, drogie panie, nie rezygnujcie z badań profilaktycznych. Ja w ostatnim czasie przeprowadziłem kilka takich rozmów długich z pacjentkami, które próbowały usprawiedliwić się tym, że no, nie zgłosiłam się na badanie mimo zaproszenia na badanie mammograficzne, no bo wiadomo, jak jest w tej chwili w związku z epidemią, jest utrudniony dostęp. Drogie panie, wszystkie pracownie działają na bieżąco. Trzeba zadzwonić, umówić się i skorzystać z badania, z badań, na które nawet nie musicie mieć żadnego skierowania. Bo badania w ramach ubezpieczenia, badania w ramach środków finansowanych przez Narodowy Fundusz Zdrowia są badaniami, na które skierowanie nie jest potrzebne. W poprzednim materiale mówiłem o profilaktyce raka szyjki macicy. Rak szyjki macicy jest chorobą, która zabiera z tego naszego ziemskiego padołu około trzech tysięcy kobiet rocznie. I jest to choroba, którą możemy wcześniej wykryć i którą możemy skutecznie we wczesnym etapie wyleczyć. N F Z finansuje badania cytologiczne w grupie kobiet pomiędzy dwudziestym piątym a pięćdziesiątym dziewiątym rokiem życia i to badanie jest wykonywane raz na trzy lata, chyba że jest potwierdzona infekcja wirusem H P V, chyba że lekarz stwierdzi poprzednio zmianę na szyjce macicy, która będzie wymagała ponownego pobrania cytologii i wtedy takie badania mogą być wykonywane co dwanaście miesięcy. Panie mówią często, że nie mogą się dostać do lekarza. Drogie panie, badanie cytologiczne nie musi być wykonywane przez lekarza ginekologa. Badanie to może pobrać przeszkolona położna. Wystarczy zadzwonić do poradni i umówić się z położną. Jeżeli w badaniu cytologicznym zostanie stwierdzona zmiana, która będzie wymagała dalszej diagnostyki, poradnia skieruje panie do uzupełniającej diagnostyki polegającej przede wszystkim w ramach ubezpieczenia na diagnostyce kolposkopowej, czyli na obejrzeniu szyjki macicy pod powiększeniem i ewentualnym pobraniem z tejże szyjki pod kontrolą kolposkopii wycinków do badania histopatologicznego, które da nam odpowiedź, czy jest to zmiana faktycznie już przednowotworowa, bądź też nowotworowa, czy jest to zmiana łagodna, która będzie wymagała tylko i wyłącznie obserwacji. W ramach tego programu profilaktycznego podstawowego nie jest możliwa identyfikacja wirusów brodawczaka ludzkiego. To niestety badanie już trzeba sfinansować ze środków własnych. W programie badania wykonywane są raz na trzy lata. Jednak, tak jak już podkreśliłem poprzednio, cytologia nie jest badaniem idealnym. Czułość tego badania jest w granicach sześćdziesięciu do siedemdziesięciu procent, sześćdziesiąt siedem procent w jednym z, z takich opracowań statystycznych taką wartość znalazłem, a więc nie jest to badanie idealne. Można wykonywać to badanie raz na trzy lata, jest to absolutne minimum. Ale jak często mówię, z ginekologiem jak ze spowiedzią, raz w roku trzeba przyjść i moim zdaniem raz na rok warto wykonać badanie cytologiczne. O ile można wykonać je raz na trzy lata w programie badań profilaktycznych finansowanych przez N F Z, to można oczywiście je wykonać znacznie częściej i to badanie, jeżeli ktoś korzysta z porad w ramach N F Z-u, można wykonać również w ramach normalnej porady ginekologicznej. Kolejnym badaniem profilaktycznym finansowanym przez N F Z jest mammografia. Profilaktyczną mammografię wykonywana jest w ramach tego programu u kobiet między pięćdziesiątym a sześćdziesiątym dziewiątym rokiem życia. Badanie, które część pań mówi, jest bardzo nieprzyjemne, jest bolesne, no nieakceptowalne. No cóż, drogie panie, wielu z nas nie akceptuje wizyt u dentysty, bo są nieprzyjemne i czasami bolesne, ale mammografia, gdzie czasami trzeba ścisnąć tą pierś rzeczywiście między płytkami, żeby uzyskać dobry obraz rentgenowski, trwa tylko chwilę, ten ból jest nieprzyjemny, ale to jest badanie, które naprawdę ratuje życie. Wprawdzie, jak powiedziałem, badanie w programie profilaktycznym jest finansowane raz na dwa lata, ale oczywiście są też sytuacje, kiedy to badanie jest wykonywane co roku. Jeżeli w jednym z badań stwierdzona jest zmiana podejrzana, to kobieta jest proszona o Ponowne zgłoszenie się za sześć, dwanaście miesięcy i to badanie jest również wykonywane w ramach programu profilaktycznego. Badania wykonywane są również częściej u osób, które mają rodzinne obciążenie nowotworem piersi, u których stwierdzono mutację genów B R C A jeden, B R C A dwa. Częstym argumentem, który pada w rozmowach w gabinecie, jest argument: panie doktorze, ale ja sobie wykonuję U S G piersi. U S G piersi i mammografia to nie są badania tożsame. Każde z tych badań ma inną czułość, inną swoistość, zależy od doświadczenia badającego, zależy od jakości aparatu, zależy od utkania piersi, czy inaczej będziemy oceniać piersi gruczołowe, inaczej będziemy oceniać piersi tłuszczowe. Wraz z wiekiem ilość tkanki gruczołowej zmniejsza się w piersiach i ta mammografia jest coraz skuteczniejsza. A czułość mammografii, czyli zdolność do wykrywania mm, zmian nowotworowych, zależy od wieku i zależy od, od utkania piersi i waha się między sześćdziesiąt pięć a dziewięćdziesiąt procent. Tak więc, jak mówię, to nie jest badanie idealne, ale na dzień dzisiejszy nie mamy żadnego skuteczniejszego badania, które moglibyśmy nazwać badaniem profilaktycznym. Jeżeli w badaniu przesiewowym zostanie stwierdzona jakaś zmiana, to jeszcze absolutnie nie jest wyrok. Proszę pamiętać, że w tym badaniu jest bardzo duży odsetek wyników fałszywie dodatnich. To znaczy widzimy, że coś jest nie tak, kierujemy pacjentkę na badanie uzupełniające. Naprawdę to nie jest wyrok. Badaniami uzupełniającymi jest biopsja, biopsja wspomagana próżnią. Możemy wykonać rezonans magnetyczny, możemy wykonać tą biopsję pod kontrolą mammografii bądź też rezonansu magnetycznego. Możemy wykonać tomosyntezę. To są różne techniki, które już należą do diagnostyki obrazowej i które pozwalają naprawdę wykryć nowotwór we wczesnym etapie. Częsty argument obaw przed badaniami profilaktycznymi: nie pójdę, bo jeszcze coś mi znajdą. No drogie panie, no właśnie chodzi o to, żeby coś znaleźć, znaleźć wcześnie. To nam pozwala na zaplanowanie skutecznego leczenia. Na wczesnym etapie znakomita większość nowotworów jest wyleczalna. Jeśli chodzi o raka piersi, to należy pamiętać o tym, że są pewne czynniki, które zwiększają ryzyko zachorowania. A więc przede wszystkim wiek, bo zachorowalność rośnie wraz z wiekiem. Wystąpienie nowotworu piersi, nowotworu jajnika, bądź też nowotworu jelita grubego u krewnych pierwszego stopnia, stwierdzenie mutacji B R C A jeden, B R C A dwa, to są badania genetyczne, które również można wykonać, ale niestety nie w ramach programu badań przesiewowych. Wyższe ryzyko nowotworu piersi również mają kobiety, u które, które wcześniej zaczęły miesiączkować i które późno weszły w okres przekwitania. Kobiety, które nie rodziły dzieci, bądź też urodziły pierwsze dziecko po trzydziestym piątym roku, roku życia i panie, które nigdy nie karmiły piersią.
Oczywiście przechorowanie czy leczenie, przejście leczenia z powodu raka piersi również jest czynnikiem obciążającym. Ponieważ jest cała grupa nowotworów, które mają wspólny mianownik genetyczny, warto zawsze zainteresować się, na jakie nowotwory chorowali krewni w najbliższej rodzinie pierwszego, drugiego stopnia. Naprawdę to warto wiedzieć. Oczywiście w społeczeństwie jest to temat tabu i nikt nie lubi mówić o swoich chorobach, ale dla własnego bezpieczeństwa, drogie panie, zainteresujcie się, na jakie choroby chorowali, chorują wujkowie, ciocie, babcie. To często pozwala nam na wychwycenie osób zagrożonych rozwojem choroby nowotworowej. Mammografia wykonywana jest zarówno w placówkach stacjonarnych, jak i w mammobusach, czyli takich przewoźnych pracowniach mammografii, które docierają w różne miejsca w Polsce, do małych miasteczek, gdzie odległość do pracowni stacjonarnej czasami liczy się w, w dziesiątkach kilometrów. Drogie panie, interesujcie się tym, co dzieje się na waszym podwórku. Jeżeli przyjeżdża mammobus, nawet nie dostałyście zaproszenia, bo nie zawsze zaproszenia docierają do osób, do których powinny dotrzeć. Jeżeli nie miałyście wykonanej mammografii w ciągu ostatnich dwóch lat, a jest mammobus, wystarczy przyjść z dowodem osobistym. Badanie będzie wykonane. Kolejny nowotwór, który może zostać wykryty w ramach programu finansowanego przez N F Z, to rak jelita grubego. Co roku rozpoznaje się w Polsce około osiemnastu tysięcy przypadków raka jelita grubego. I mamy też program profilaktycznej kolonoskopii, w którym przy pomocy urządzenia optycznego możemy obejrzeć sobie jelito grube i poszukać zmian przednowotworowych. Polipy jelita grubego, które występują wraz z wiekiem coraz częściej, mają tendencję do złośliwienia. I jeżeli stwierdzimy taki w endoskopii, lekarz endoskopista zobaczy taki polip, może go ściąć przy pomocy pętli elektrycznej i w tym momencie pozbywamy się problemu. Badanie może być nieprzyjemne, badanie związane jest z koniecznością przygotowania tego jelita grubego, dokładnym wyczyszczeniem, bo inaczej to prawda nie jest możliwe, obejrzenie dokładnej śluzówki. Wykonujemy je raz na pięć lat. Można wykonać to badanie w ramach programu profilaktycznego już w pięćdziesiątym roku życia, jeżeli w ciągu ostatnich dziesięciu lat nie wykonywało się kolonoskopii. Badanie wykonywane jest co pięć lat. W programie profilaktycznym osób bez obciążeń między pięćdziesiątym piątym a sześćdziesiątym dziewiątym rokiem życia. Jeżeli w rodzinie wystąpił rak jelita grubego, to to pierwsze badanie można wykonać już w czterdziestym roku życia. W, oczywiście są, tam jest cały szereg przeciwwskazań do tego badania, ale to już jest do omówienia z lekarzem, który będzie wykonywał to badanie.
Zachęcam do zainteresowania się, gdzie w pobliżu wykonywane jest to badanie. Na stronie internetowej możecie Państwo poprzez wyszukiwarkę zlokalizować placówkę, która wykonuje to badanie. Często pada pytanie o nowotwory jajnika. Rak jajnika jest rzeczywiście podstępnym mordercą i niezależnie pod jaką szerokością geograficzną mieszkamy, w jakim kraju, kraju zamożnym czy kraju, który mało wydaje na ochronę zdrowia, to wykrywalność raka jajnika i przeżywalność z powodu raka jajnika jest zbliżona. Niestety nie mamy żadnego programu, który byłby wystarczająco czuły i swoisty, żeby wykryć raka jajnika we wczesnym stadium. Dlatego właśnie konieczne jest regularne uczęszczanie na wizyty ginekologiczne, dlatego warto się obserwować, dlatego jeżeli widzimy, że nagle zaczęliśmy przybierać na wadze, a, a i ta sukienka już coś zaczyna się nie bardzo mieścić, jeżeli pojawiają się obrzęki nóg, jeżeli pojawiają się uczucie wzdęcia, zaburzenia ze strony przewodu pokarmowego, a dawno nie była Pani u ginekologa, to droga Pani, trzeba się do ginekologa wybrać. Trzeba wykonać badanie przezpochwowe U S G. W części placówek proponowane są badania biochemiczne, wykrywania, które mają wykryć nowotwór. Drogie Panie, samo oznaczenie antygenu C A sto dwadzieścia pięć jednorazowe to jest stanowczo za mało. Wydaje się, że seryjne oznaczanie antygenu C A sto dwadzieścia pięć w połączeniu z badaniem ultrasonograficznym to jest taki sposób, który rzeczywiście jest w stanie wykryć zmiany nowotworowe w jajniku wcześnie, ale jest jeden warunek. Z ginekologiem jak ze spowiedzią. Raz w roku trzeba przyjść. Mam nadzieję, że to, co powiedziałem, zmniejszyło obawy pań przed wizytami w gabinetach ginekologicznych i będziecie panie przynajmniej raz w roku odwiedzać nas, ginekologów. Wszystkiego dobrego. Zapraszamy do gabinetów. A ja serdecznie zapraszam do subskrypcji, do polubienia mojej strony i do polubienia mnie na Instagramie. Wszystkiego dobrego.